Dzień dobry, cześć, czołem, tak zwane kluski z rosołem. E, słuchajcie, dzisiaj dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. E, troszeczkę pójdę taką, takim wspomnieniem, pójdę wspomnieniem do Technikum Mechanicznego imienia Michała Konarskiego na warszawskiej Woli, na ulicy Okopowej. E, to technikum mechaniczne kończyłem i mając, e, chcąc zdobyć dyplom technikum, trzeba było przejść półroczne praktyki w zakładach Waryńskiego. Tak, proszę Państwa, to był jeszcze taki czas. Miałem pół roku praktyk w zakładach Waryńskiego, tych zakładach Waryńskiego, to jeszcze były, to jeszcze były komunistycznie potężne, potężne zakłady, proletariat, czerwona wola, robotnicza wola. Codziennie rano tramwajem, tramwajem jechałem tam na te praktyki i tam pamiętam, mieliśmy takiego, takiego kolesia, takiego kolesia, to znaczy on nie był, nie był z, z mojej szkoły, on już był jakby nieco starszy. Pewnie wtedy nie był tak wcale dużo starszy, ale jak się ma tam lat szesnaście czy tam piętnaście, no to, to nawet trzydziestolatek wydaje się bardzo dorosły i taki poważny. I on był taki, taki łysy, trochę podobny do Gomułki, no po prostu taka jełopa, taka ciermięga i on tam donosił na wszystkich, donosił na wszystkich. Ja myślę, jest pewien psychotyp takich ludzi, jakby no po to są profilerzy, którzy zdobywają wiedzę policyjni, na przykład policyjni, którzy na podstawie różnych cech z, z wyglądu zewnętrznego i pewnych różnych innych sytuacji, wykorzystując swoją inteligencję, potrafią mm, pewne psychotypy, że tak powiem, opisać. Jak zobaczyłem kiedyś pana Budkę, pana Budkę, Borysa Budkę, tego takiego łysego, który wygląda jak Gomułka, to dosłownie miałem wrażenie, że to tamten z zagrobu wyszedł. Nie wiem, czy chłop żyje jeszcze, bo to jakby niech sobie żyje, ale po prostu jakby, jakby ten z tej, przy tej maszynie, to pamiętam, bo na frezarkach, jakby ten z tych frezarek, ten kapuś z tych frezarek się pojawił. I nie, nie, pewnie bym nie pamiętał o tym kapusiu z frezarek, gdyby nie dzisiejsza konferencja Budki. Zostałem napadnięty paskami T V P Info, językiem Kaczyńskiego i tak dalej. Słuchajcie, to trzeba być naprawdę potężnym lamusem i frajerem, żeby coś takiego nagrywać. Paski z T V P Info zaatakowały go rękoma, rękoma jakiegoś człowieka pod galerią w Katowicach. Wytrąciły mu dwa razy telefon. No jakoś niespecjalnie go, bo, go zaatakowały, bo tam na paszczy tego Budki nie było żadnego śladu. Powinien jeszcze jakąś koszulę rozerwać czy, czy coś, żeby pokazać, jak tam bronił, nie wiem czego i tak dalej, i tak dalej. Budka, Budka. A czy ty nie rozumiesz po prostu, że to nie jest żaden język Kaczyńskiego? Zresztą za takie słowa to, to ty powinieneś kopa w tyłek dostać, mówiąc krótko, że ty mówisz, że ktoś cię zaatakował. No rzeczywiście, jeżeli taka tego typu sytuacja miała miejsce, nie powinna mieć miejsca. Skoro go ujęli, jest monitoring, to zaraz się okaże, że to zupełnie inaczej wyglądało, a ty pompujesz po prostu jak taki Jak po prostu taki zwykły frajer, rozumiesz, robiąc z siebie jakiegoś bohatera. A może nie pasujesz człowiekowi po prostu, a może, nie wiem, a może, może rzeczywiście nie zgadza się z twoimi poglądami, nie zgadza się z tym, co łżesz, opowiadasz, kłamiesz, insynuujesz i tak dalej, i tak dalej. Czy, czy to od razu trzeba mówić, jakieś nawoływać do Kaczyńskiego, jakieś odnoszenia robić do mowy nienawiści? Czy ty masz, chłopie, rozum w głowie? Przecież to jest jak frajer. No u mnie na Woli tacy frajerzy nie mieli prawa w ogóle, prawa istnienia, rozumiesz? W ogóle by byli, nie byli do głosu dopuszczeni, ale w tej polityce jest pełno takich leszczyk po prostu, leszczy, którzy, którzy na podwórku nie mieliby żadnego szanowania i dlatego, że nie mieli szanowania, no to nie wiem, donosili coś tam i bawią się w politykę, e, kołując tych ludzi, nigdy nie, nie przepracowując jednego dnia uczciwie, fizycznie, tworząc tak naprawdę P K B, bo, bo ty, ty Budka, nie tworzysz P K B ty, tym, co robisz. Ty po prostu ciągniesz nasze pieniądze i nas oszukujesz po prostu, a tobie się one nie należą. Ale jeszcze na litość boską, on teraz odezwy będzie robił, żeby stop mowie nienawiści i tak dalej, i tak dalej. Jakieś tam stoją już we trzech te serca. Ja cię kręcę, ja cię kręcę. To znaczy powiem wam tak, każdy normalny chłopak, ja też, dostałem w nos parę razy, czy w paszczę tam coś. Gdzieś tam źle spojrzałem, przyfikałem, nie wiem, niepotrzebnie, no to było w paszczę i tyle. No jakby wiedziałem, że to trzeba równo chodzić, pewnych rzeczy nie można robić. Dlatego nigdy w życiu nie będę manipulował, nigdy nie w życiu nie będę insynuował przeciwko komuś, dorabiał jakichś takich sytuacji i tak dalej, bo się brzydzę czymś takim. W kodeksie normalnego, zdrowego mężczyzny takie sytuacje są niemożliwe. No ale to, to jest, to jest, to jest, to jest dla mnie niepojęte, rozumiesz? Jego paski z, z T V P Info zaatakował, paskowy go zaatakował pewnie. No dobra, ale to żeby nie było tak smutno, Aston Villa, Legia Warszawa, albo inaczej, Legia Warszawa, Aston Villa wczoraj trzy dwa. Nie dałbym szans żadnych Legii, a tu cios za cios, piłka, bramka zdobyta, stracona, wyrównane, dochodzenie. Kurczę, brawo Legia Warszawa, brawo Legia Warszawa, e, duma i sława. Nie no, to jest w ogóle jakaś, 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 już mówię, po reprezentacji, po reprezentacji, po tych wszystkich doświadczeniach tej bandy jakby też ludzi bez charakteru, no tacy w Waryńskim też nie mieliby co szukać, te takie cipeczki można powiedzieć ee, i tak dalej, nie mieliby co szukać. No niestety, niestety jest nowy trener, pan Probierz. Eee, no i nie wiem, no jeżeli Probierz zaczyna od tego, że mówi, że Krychowiak to wybitny, wybitny, wybitny mm, piłkarz, no to myślę, że żadnej zmiany nie będzie, ale no jak to się mówi, dajmy szansę, nie dajmy szansę i tak dalej, i tak dalej. I ostatnia rzecz, o której dużo się teraz mówi, słyszę teraz cały czas na okrągło, premiera filmu Granica.
Zachwyceni ci, których zaproszono na premierę, aktorzy i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, jeżeli by takie rzeczy miały miejsce, jakby, nie wiem, różne trudne, no ja przecież rozumiem też, że tam, tam pewnie jakaś część kobiet z dziećmi, matek, matek, biednych ludzi przebywała. Tym trzeba pomagać, no ale widzieliśmy, kto głównie szturmuje tą granicę, widać na filmikach, kto tam lezie. Tam tych kobiet i z małymi dziećmi jest dość mało. Jeżeli by nawet tego typu sytuacja miała miejsce, to na litość boską, na litość boską. Czy naprawdę ktoś z was, ktoś z was jest w stanie uwierzyć, że jest jakiś młody chłopak, bo to są młodzi chłopcy, którzy służą naszej ojczyźnie, nasza Straż Graniczna, że jak ja słyszę jakieś wsypywanie jakiejś, jakiejś, jakiejś szkła do termosa, wrzucanie kobiet w ciąży na, na, na druty kolczaste. Jeżeli ktoś jest w stanie uwierzyć, ktoś mi pokaże takiego człowieka, jeżeli tak, taka osoba jest, to go rozstrzelajcie. Wrzućcie go na te druty, całą butelkę mu do gęby włóżcie. Ale jak można takie rzeczy robić? Znam chłopaków, znam młodych chłopaków, którzy zostali powołani do, w momencie, kiedy był ten kryzys na granicy żołnierzy z różnych jednostek w Polsce. Rozmawiałem z nimi. Żal mi jest ich, żal mi jest ich. Wiem, jakie to było cierpienie dla nich, jaki to ból też było, jaka, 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 jaka niewiadoma, która, która, e, która powodowała, że oni wcale nie byli szczęśliwi z tego powodu, no ale to jest służba. E, jeden z kolegów z jednostki, z jednostki, która była tam oddelegowana, jak tam stacjonował, e, no opowiada mi, że tam na tym punkcie, gdzie on stacjonował, stacjonował, bo oni byli tam podzieleni, właśnie noc wcześniej mieli przejście ci, ci uchodźcy. E, no i takie od dowódcy informacje były, no bo to normalnie ktoś przekracza nielegalnie granicę. Chłopaki, ja was nie będę uczył, nie będę wam mówił, co robić, musicie się zachować tak, jak trzeba, tak? I stoisz z karabinem, rozumiesz? To wiesz, to są... Na szczęście nikt do nikogo nie strzelał, nie było takiej okazji. Chwała im za to, bo myślę, że prowokacji było dużo i można było popełnić błąd. A co, nie popełnili błędu żadnego i tak dalej, ale, ale takie rzeczy robili. Chciałbym, żebyście wszystkie te, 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 te gęby z tej premiery, te Maje Ostaszewskie, już ta Holland to już w ogóle... I ci wszyscy, którzy pieją, pieją nad, nad tym, jaki to w ogóle fantastyczny film. No lewaki, rozumiesz, ten zepsuty świat, świat lewactwa parszywego. No wiadomo, że będą sobie nagrody wręczać i chwalić. Ale ci ludzie, e, nie wiem, no nie chcę powiedzieć koledzy, bo to już nie są moi żadni koledzy, ci aktorzy, którzy tam grali.
Powiedzcie tym ludziom, tym chłopakom, tym rodzinom. Ja kiedyś spotkałem się, bo nakręciłem w pytaniu na śniadanie ponad dwieście rozmów ze służbami mundurowymi. I spotkałem się, kręciłem w oddziałach B O A tu w Warszawie. Jest zajebisty oddział, jeden z najlepszych, jakie widziałem. Żandarmeria Wojskowa i B O A, no to jest po prostu the best. Ale, mm, ale rozmawiałem z jednym chłopaków B O A po tych słynnych sytuacjach, gdzie tam tymi pałkami teleskopowymi, batonami niby bili i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, to są fajni młodzi ludzie, to są chłopaki, to są, oni są wszyscy młodsi ode mnie. Ja z nim rozmawiałem, on mówi: Jarek, ja bym pałką, mówi, uderzył, mówi, wiesz, no na litość boską, mam mamę, żonę, dzieci, rozumiesz, i tak dalej. Wiesz, wiesz, jak to jest mi przykro? Zastanówcie się, ludzie, co robicie. Tym, którzy nas strzegą i bronią. Chwała polskiemu mundurowi, chwała polskiej policji, polskim żołnierzom. A ta cała reszta jest po prostu... No dobra, znowu będę mówił coś, czego nie powinienem powiedzieć. No to cześć, czołem, kluski z rosołem.